Kodzik, lecimy. E, siemano, siemano, kupuję Zeusa Broka, no myślę, że dobry wybór, stary, ja uwielbiam tego skina. Um, hejka wszystkim, ja to jutro karnet kupuję, ziomale. Karnet będzie jutro, od razu wychodzi, biorę go. Um, mam nadzieję, że wy tutaj e, też planujecie go zakupić z kodzikiem Tori, nawet jeśli nie wygracie e, w konkursie, choć wygrywa aż dwadzieścia pięć osób, więc szanse oczywiście są, ale nawet jak wam się nie uda, to mam nadzieję, że i tak e, e, oczywiście zakupicie go z kodzikiem Tori, wtedy będziecie pozdrowieni na odcinku moim i będziecie mieli szansę, że mm, wygracie osiemdziesiąt gemów, bo dla dwóch losowych osób, które kupią po prostu nowy karnet z moim kodem, daję im jeszcze gemy dodatkowo, więc fajna opcja. E, siemano, siemano. No jasne, Dawid, podaj kodzik, to ogarniemy. Siemano wszystkim. Ym, dobra, dawać wszyscy ready, nawalamy. Ym, ja chcę mega karnet, no to trzymam kciuki za ciebie, że ci się uda. Za każdego z was trzymam kciuki. Chciałbym rozdać wam wszystkim, no ale mam dwadzieścia pięć karnetów, to i tak jest dużo. Ym, mogę jednego top modela zagrać? Yy, byczku, kto pierwszy wbija, ten gra, wiesz, więc mam nadzieję, że ci się uda i że wbijesz, byłoby fajnie. Ym, hejka wszystkim. Powiem wam, że troszkę ten konkursik mnie kosztował rzeczywiście na te karnety, bo jeden karnet kosztuje sześćdziesiąt złotych, a dwadzieścia pięć takich karnetów, no to sami sobie <laughs> możecie pomnożyć, ile to wychodzi, nie? Ale wy ostatnio robicie niesamowite liczby na moim kanale, jesteście najlepszymi widzami, jakich tylko mogę mieć, więc trzeba się odwdzięczać i mocne konkursiki dla was robić i na pewno takich konkursów w przyszłości będzie więcej, myślę, że będą jeszcze mocniejsze, dlatego warto mieć suba na moim kanale, jak jeszcze nie macie. Dobra, dawać ready, nie przedłużamy, lecimy z giereczką. Top model, najładniejszy skinek związany z zimą, z świętami wygrywa. Um, hejka wszystkim. Co trzeba zrobić, by zdobyć ten karnet? Um, Maja, już ci mówię, wejdź sobie w opis tego live'ika i tu masz taki odcineczek, link do odcinka. Um, masz tam odcinek z konkursem napisany, jest taki link, nie żartuję. I w niego sobie klikasz i tam wszystko masz wytłumaczone co i jak. Zajmie ci to maksymalnie dwie minuty. Więc no. Dobra, dawać ready. Dawać ready, wszyscy lecimy, bo ktoś jeszcze nie dał. Evolution, czekamy na ciebie tylko, stary. Let's go, idziemy wszyscy na środek, nie strzelamy do siebie, chyba że macie takie same skiny, zasady znacie. Witam, witam. No jasne, Oliwier, że tak. Cześć Wojtylo, siemaneczko. Kiedy kolejny top model? Wiesz co? Zobaczymy, no na razie gramy tego i zaraz kolejny. Dobra, kto zaraz nie da ready, to już wyrzucam, bo naprawdę za długo to trwa, mordki. Chcemy grać giereczkę, a za długo wybieracie. Mops, dawaj ready, stary. Domin, dawaj ready, Jan, dawaj ready. Dobra, Mops, dajesz czy nie? trzy, dwa, jeden, zero. No niestety, nie dajecie ready, to muszę was wyrzucać. No mordeczki, my tu chcemy grać. Ym, siemano, siemano. Dodasz mnie do znajomych? Top donatora z dzisiejszego live'ika dodaj do znajomych. Na ten moment Fanka Paliona jest top donatorem i ma wysłane dwanaście złotych, więc zobaczymy, czy ktoś ją przebije. E, siemano J K, czy dam numer telefonu? Nie no, co ty, mordeczko, numeru telefonu nie podaję. Dobra, Maksiu, dajemy ci tu jeszcze dziesięć sekund, żebyś, stary, szybko sobie wybrał jakąś postać, bo ty dopiero wbiłeś, tak? Więc jeszcze chwilkę ci możemy dać, dawaj i lecimy z tą gierką w końcu, bo przedłuża się to strasznie. Ym, powiem tak, mam pięć tysięcy osiemset błyskotek i sto czterdzieści trzy gemy. Można to wydać na coś fajnego, tylko na co? Nie no, Maksiu, za długo to trwa, stary, naprawdę. Daję ci tutaj teraz ostatnie dziesięć sekund. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć. Dobra, dał ready, fajnie, udało się w końcu. <laughs> Jesteś żugajką? Oczywiście, że nie. Ym, siemano, siemano.
Yy, bardzo chciałbym ten karnet. No życzę powodzenia wszystkim widzowie. Obczajcie jutrzejszy odcinek, najlepiej od razu o czternastej, to będziecie wiedzieli, kto e, zwyciężył w tym konkursiku. E, Hej Tori, pozdrów. Pozdro Frytka dla ciebie. Pozdro mordo. Jestem w szpitalu i bym chciał spełnić swoje marzenie. Jakie jest twoje marzenie, byczku? I życzę zdrówka oczywiście, żebyś tutaj z tego szpitala wyszedł. Niestety Domin nie ustawił żadnego skinka, szkoda. Ym, bo muszą być skiny, nie? Mimo że Gale się trochę kojarzy, no ale ym, no tutaj też nie jest, chociaż nie, to jest trochę świąteczny skinek. On może nie jest typowo świąteczny, ale wygląda jak święty Mikołaj, ten Barley, więc jego sobie jeszcze zostawimy. Ten Gumajk za to mi się totalnie ze świętami i z zimą nie kojarzy. Tak samo w sumie ten Mortis, więc też musimy go pożegnać. Ktoś chyba gdzieś się chowa, raz? O dobra, są już wszyscy. No Leon też nie jest zbytnio świątecznym skinem, chyba że wigilijny obrus po prostu podarł i na siebie założył, <laughs> to może wtedy. Kiedy live? Nie wiem stary, nie wiem, na razie nie mogę robić live'ów, jak widzisz, tylko tutaj same odcinki, tak jak teraz. <laughs> No siemano wszystkim, witam serdecznie. No Lili też tutaj nie ma nic, więc dobra. Nie mam za dużego wyboru, bo w sumie zostają tylko um, dwa skinki, które są takie typowo świąteczne, nie? I są to bardzo ładne skinki, co prawda, więc tutaj akurat będzie ciężko wybrać. Mimo wszystko myślę, że wygrywa Stu. Minimalnie. Bardzo ładny skinek tutaj od Mai, ale ten od Jana Spajeczek też był kozacki. Um, a, to jest shorts, nie odcinek, to sorry, już się